Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do Niego setnik i prosił Go mówiąc, Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł Mu Jezus, przyjdę i uzdrowię Go. Lecz setnik odpowiedział, Panie, nie jestem godzin, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy, Mówię temu idź, a idzie, drugiemu przyjdź, a przychodzi, a słudzę, zrób to, a robi. Gdy jezus to usłyszał, zadziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Lecz powiadam wam, wielu przyjdzie ze wschodu i ze zachodu i zasiądą do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem. W Królestwie Niebieskim.